They'll understand you soon, it won't be long.
Keep on, keep running. Running and running.
Yo Bank, przyjacielski, prawilny żółwik dla was wszystkich z tej strony numero uno, wasz ulubiony. No i dzisiaj e, będziemy dla was robić serię odcinków e, na tej nowej playliście. Porównujemy Assasin Cread e, Odyssey e, i mity użyte tam e, do prawdziwych, oryginalnych mitów, mitów i mitologii e, greckiej i rzymskiej starożytnej, autentycznej. E, Są, będą to odcinki i seria dla tych, którzy lubią mitologię grecką i rzymską starożytną, i dla tych, którzy lubili, a już nie lubią, i dla tych ludzi, którzy nie wiem, nie lubili nigdy, albo lubili i potem przestali, dla tych, którzy interesują się cały czas tym, albo przestali potem, albo zapomnieli i tak dalej. I dla tych, którzy może dopiero będą, tak ogólnie, tak jako takie ciekawostki. Dzisiaj słówko, którego pierwsze, które będzie do nauki ode mnie dla Was po grecku, to jest kalinikta, czyli dobranoc. No i co? Wspomagamy się tutaj słownikiem mitologii greckiej i rzymskiej. O, takim czymś. I to są prawdziwe mity mitologii. I rozgryziemy parę faktów, które rzeczy były na potrzeby gry przemienione, zmodyfikowane i nie mają nic wspólnego kompletnie z mitologią grecką lub rzymską, tą prawdziwą, starożytną, lub mają bardzo troszeczkę niewiele wspólnego z tą mitologią. Pamiętamy, że teraz mamy do ubicia byka. Widzieliście, że ubiłem dzika już na odcinkach. Widzieliście też łanię kerynejską. Także od tych zwierząt zaczniemy. Streszczę wam, skrócę wam historię tychże zwierząt, jak brzmi w prawdziwej tutaj konkretnej mitologii. I zaczniemy może od lwa. Więc tak, lew nemejski. Straszliwy lew, straszliwy lew nemejski był synem Ortrosa, a wyk, wnukiem Tyfona. Matką jego była Echida, a i siostrą inny potwór, Sfinks z Tap. Wychowała go Hera, a może raczej bogini księżyca, Selene, która użyczyła, użyczyła go Herze. Hera także przenosiła go w okolice Nemei, gdzie pustoszył kraj, pożarł mieszkańców i ich stada. Mieszkał w jaskini o dwu, dwóch wyjściach. Nie można go było zranić. Herakles, czyli Herkules, inaczej właśnie Herkules to jest Herakles, początkowo Strzelał doń z łuku bez skutku, jednak zmusił, zmusił go więc, grożąc maczugą, do wyjścia, do wejś, wejścia do jaskini, której drugie wejście uprzednio zatarasował. W końcu chwycił go w ręce i udusił, po czym ściągnął zeń skórę, która stanowiła dotąd jego strój. Głowa służyła mu za hełm. Teokryt opowiadał, że Herakles był początkowo bezradny wobec skóry zwierzęcia, której nie imał się miecz ani ogień. W końcu wpadł na pomysł, by rozedrzeć ją za pomocą pazurów samego lwa, co się powiodło. No to to mamy y, krótką taką mitologię, historykę, jeśli chodzi o lwa, tego, którego się tyle męczyłem i, i ubijałem. Zresztą to już macie to na odcinku. Y, tu mamy łanię krynejską. Łania krynejska była bardzo zwinna. Herakles, choć y, y, ścigał ją przez cały rok, nie mógł jej dosięgnąć. W końcu łania zmęczona chciała się schronić na górze Artemis, Artemis, Artemision. Ponieważ jednak Herakles wciąż szedł jej śladem, musiała przekroczyć rzekę Ladon Arkadii. W tym momencie Herakles zranił ją lekko strzałą i wtedy nie miał już trudności ze schwytaniem jej. Pojmaną zrzucił, zarzucił sobie na ramiona. W drodze przez Arkadię spotkał jednak Artemidę i Apollona. Bogowie ci chcieli odebrać mu zwierzę, które do nich prawnie należało. Oskarżyli go poza tym o zamiar zabicia łani, co byłoby świętokradztwem. Herakles całą odpowiedzialność za tę sprawę zrzucił na Eurysteusa. W końcu bogowie oddali mu tę łanię i pozwolili ruszyć w dalszą drogę. Pindar podaje mistyczne wyjaśnienie pogoni Heraklesa za łanią. Według niego ścigał Herakles łanię na... Poczekajcie, muszę pauzę tu zrobić, bo nie mogę rozczytać. Północ przez Isr... Północ. To jest północ, dziwnie tak napisane, dobra, przepraszam, moja pomyłka, źle odczytałem. Północ przez Istrię, aż do kraju yy, Hyperbrej... Hebrajczyków, yy, ludzi wiecznie szczęśliwych, yy, tam łaskawie przyjął, yy, przyjęła go Artemida. To tyle, jeśli chodzi o łanie i I teraz ten byk, z którym teraz będziemy się mierzyć, to jest tak, byk kreteński. Byk kreteński był tym, który według niektórych autorów porwał Europę dla Zeusa. Ta wersja mitu nie dopuszczała metamorfozy samego boga w byka. Inni twierdzą, że był on kochankiem Pasifa, Pasifae. Wedle jeszcze innej tradycji natomiast był to byk cudowny, który wynurzał się z morza w dniu, kiedy Mi, Minos obiecała poświęcić Posejdonowi to, co ukaże się na falach. Minos jednak, zachwy, jednak zachwycony pięknem byka włączył go do swych stad, a zamiast niego złożył bogu w ofierze innego byka, mniej urodziwego. Posejdon z zemsty zesłał na zwierzę szał tego to właśnie byka. Niektórzy autorzy mówią, że z jego nozdrzy buchał ogień. Rozkazał Eurysteusowi, Heraklesowi przeprowadzić, przyprowadzić żywcem. Herakles udał się więc na Kretę i zwrócił się o pomoc do Minosa. Ten co prawda, dajcie mi sekundę. Ten, ten co prawda pomocy mu odmówił i jednak zezwolił mu, mu byk, jak zezwolił mu jednak byka złowić, jeśli by sam Herakles poddał temu zadaniu. Herakles schwytał byka i powrócił z nim do Grecji. Być może wpław przez morze, płynąc na grzbiecie zwierzęcia w ten sam sposób byk wiózł niegdyś Europę. Przekazał Eurystysowi, a ten postanowił zło złożyć go w ofierze Herze. Bogini odmówiła jednak przyjęcia daru złożonego w imieniu Heraklesa i zwierzę uwolniła. Byk przemierzył Argolidę, przeszedł Istm Koryncki i dotarł do Attyki. Tezeusz i legenda o byku maratońskim. Jak znajdę, to jeszcze wam przeczytam, ale to już na następnych odcinkach. Dzisiaj na, jak na pierwszy odcinek to myślę, że wystarczy tego. O Demeter i Apolinie. Mam nadzieję, że te skromne, krótkie odcinki wam się będą na tej playliście podobały. Jeśli tak, to zostawcie prawilną łapkę do góry i dajcie znać w komentarzu, E, co? No, chyba tyle. Jeśli ktoś nie subuje mojego kanału, to zapra- zapraszam i zachęcam do subowania mojego kanału. Tak samo zachęcam i zapraszam Was do odwiedzania mojego Discorda i e, fanpage'a na F B. Mm. Lub też grupy Steamowej oficjalnej. No, tyle. Mam nadzieję, że ten krótki, te krótkie odcinki nawiązujące do tej mitologii, którą znajdziecie w Assasin Creed Odyssey e, i tutaj tą prawdziwą e, Wam się jakoś przydadzą. Nie wiem, dowiecie się jakichś ciekawostek, e, będą dla Was fajne te odcinki i że Wam ta seria się spodoba. Dajcie znać w komentarzach. Tyle. Kalinichta, trzymajcie się.
Afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah.